Przenosimy się do świata dla dzieci trochę starszych. Witam Was ponownie bardzo serdecznie. Jeśli lubicie przygody, ale przygody związane na przykład z geografią i przyrodą, to jest seria dla Was. Kiedyś, pamiętacie, była taka bardzo fajna seria wydana przez National Geographic i Martynę Wojciechowską, gdzie Martyna pokazywała dzieciom różne kontynenty lub zwierzątka. Tutaj mamy serię napisaną przez chłopca Szymona. To jest dziennik łowcy przygód. Szymon wyrusza w tej serii do serca Afryki. Ale słuchajcie, to nie będzie zwykła przygoda geograficzna. To nie będzie zwykłe spotkanie, gdzie Szymon opowiada nam, co na tym kontynencie się dzieje. Oczywiście tak, możemy tutaj dowiedzieć się bardzo różnych rzeczy o Afryce. Jednak czytając tą książkę, dołączamy do ekipy i przeżywamy ekstremalne przygody, które nierzadko w sercu Afryki doprowadzają do tego, że razem z Szymonem walczymy o przetrwanie. Szymon to jest młody podróżnik, bloger, który nie wiem, może trafiliście kiedyś na blog Szymona. Jeśli nie, to polecam pogrzebać, może akurat traficie na niego. Tym razem właśnie przenosi się do Afryki, do Etiopii i tam odnajduje bardzo dużo ciekawych rzeczy, tajemnicze plemię, które pije krew i oczywiście zastanawia się, jak można przetrwać śmiertelny uścisk pytona. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to zrobić, czy chcecie poczytać o plemionach zamieszkujących Afrykę, zapraszam Was do przeczytania właśnie tej książki z serii Dziennika Łowcy Przygód. No i teraz, kochane dziewczyny, coś już dla Was, coś dla nieco starszych.
takiej już młodzieży, bo kto z nas, dziewczyny, tak naprawdę nie lubi czytać o miłości? Chyba każda z nas, prawda? Uwielbia szczęśliwe zakończenia, uwielbia przygodę i to właśnie wszystko serwuje nam Augusta Docher w swojej serii Wędrowcy. Słuchajcie, seria Wędrowcy opowiada z pozoru o bardzo normalnej dziewczynie, która wiedzie całkiem zwyczajne życie, jak każda z Was, czy każda z nas w szkole. No oczywiście nudzi się na lekcjach, ale pewnego dnia jej rodzice postanawiają zabrać ją do Cannes. Poznaje tam chłopca, który ma na imię Leo. Zakochują się w sobie, jak to właśnie w szczęśliwych powieściach o miłości bywa, ale okazuje się, że Leo wcale nie jest zwyczajnym chłopcem, którego można spotkać gdzieś na ulicy. Leo jest wędrowcem, czyli człowiekiem, który odnawia się w nowych wcieleniach w czasie, przenosi się w czasie. Jak potoczą się losy ich związku? Czy ich miłość przetrwa? Czy będą musieli zrezygnować z tej znajomości? Dowiecie się właśnie z serii Augusty Docher Wędrowcy. To jest akurat pierwsza część Wędrowcy Eteru. Kolejne części są także dostępne u nas w bibliotece. To są 3 tomy książek i bardzo, bardzo serdecznie Was zapraszam do tej romantycznej, ale także troszkę tajemniczej książki. No i teraz, moi drodzy, coś specjalnie dla chłopców. Chociaż może nie tylko. Książka z serii Strażnicy Historii. Słuchajcie, Strażnicy Historii to są 2 tomy książki, które są nazywane mianem następcy Harry'ego Pottera. A dlaczego? No, dlaczego? Mamy tu magię, mamy tutaj bohatera, czyli Johna, który przenosi się w czasie.
W pewnym momencie orientuje się, jego rodzice znikają bez wieści. Znikają bez wieści, nie wiadomo gdzie są, gdzie się znajdują i John postanawia ich odnaleźć. Ale no jak odnaleźć rodziców, skoro tak naprawdę nie wiadomo, gdzie ich szukać? Odkrywa tajemnicę swojej rodziny. Okazuje się, że jego rodzice należą do tajnych służb Straży Historii, czyli do takiego specjalnego stowarzyszenia, które pilnuje tego, aby złoczyńcy nie za bardzo mataczyli w historii, to znaczy bardzo pilnują tego, żeby nic złego się w historii świata nie zadziało. Czy John odnajdzie rodziców? Czy będzie mu dane ich zobaczyć? Bardzo ciekawa pozycja dla osób, które lubią fantastykę, które chcą się świetnie bawić, ale też które chcą poznać losy świata i które interesują się trochę historią, bo przyznam, że czytając tą książkę naprawdę dużo się dowiedziałam o historii i o takich rzeczach, o których rzadko się na lekcji historii mówi, a które naprawdę są ciekawe. Dlatego polecam Wam bardzo serdecznie książki właśnie z serii Strażnicy Historii. Słuchajcie, książka Strażnicy Historii wciąga od pierwszej do ostatniej strony i myślę, że będziecie się doskonale, doskonale przy niej bawić. Jeśli nie znaleźliście nic dla siebie w tych propozycjach, które Wam przedstawiłam, to nic nie znaczy. Jeśli tylko chcecie czytać i lubicie czytać, zapraszam Was do Biblioteki Publicznej w Sycowie. Na pewno coś razem wybierzemy. A jeśli stwierdziliście, że czytanie jest nie dla Was, bardzo proszę, żebyście tak nie mówili, ponieważ czytać zawsze warto i zawsze, naprawdę zawsze jest książka, którą warto przeczytać i która Was może przekona do tego, żeby stać się zapalonym czytelnikiem. Na dzisiaj ode mnie to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam zaczytanych, zaczarowanych książkowych ferii pełnych tajemnic i różnorodnych przygód z bohaterami książek. Dziękuję, do zobaczenia.